Żeby wybrać się na wędkowanie, wcale nie trzeba jechać daleko. Grębów, niegdyś matecznik Puszczy Sandomierskiej za czasów Kazimierza Wielkiego, był osadą bartniczo-łowiecką. Sama nazwa Grądzie oznaczała wzniesienie wśród bagien i moczarów. Dziś miejscowość między Stalową Wolą a Tarnobrzegiem to miejsce doskonałe nie tylko dla miłośników wędkarstwa. Ze mną kolejni goście, pan Tadeusz Bałata, właściciel gospodarstwa rybackiego, a także pan Leszek Surdy, wójt gminy Gorzyce, a także wiceprezes Regionalnej Grupy Rybackiej Puszczy Sandomierskiej. Witam panów serdecznie. Niepowtarzalny klimat, niepowtarzalna atmosfera, sto osiemdziesiąt hektarów lustra, król jest tylko jeden.
<laughs> Miło mi. Miło gościć tutaj na, na, na naszym terenie. No, gospodarstwo ma powierzchnię, tak jak pani wspomniała, sto osiemdziesiąt hektarów i, i ma takie dosyć szczęśliwe położenie, że jest w środku między dużymi miastami, Sandomierzem, Stalową Wolą, Tarnobrzegiem, Nową Dębą i Gorzycami. Także y, chętnie gościmy y, wędkarzy, gości. Y, do, y, często ludzie przyjeżdżają tutaj rowerami, robią sobie takie krótkie wycieczki. I kiedyś było to gospodarstwo państwowe i każdy był traktowany jako intruz, natomiast teraz diametralnie sytuacja się zmieniła. Każdy, kto przyjeżdża, jest dla nas gościem i robimy wszystko, żeby był zadowolony z tutejszego pobytu u nas.
To rozbudźmy wyobraźnię wędkarzy i powiedzmy, jakie okazy kilogramowe można wyłowić.
No, mamy łowisko specjalne i, i, specy- i <clears throat> obsadziliśmy takim materiałem, żeby była duża atrakcja. To znaczy wpuszczaliśmy selekty takie karpia od dwudziestu pięciu kilogramów, niektóre sztuki były wpuszczane, ale tak są od pięciu kilogramów do dwudziestu, do dwudziestu kilogramów można złowić.
Dopytywałam o króla, czyli
<laughs>
chodzi o karpia?
O karpia królewskiego oczywiście, no bo nasza produkcja dziewięćdziesiąt procent to jest produkcja karpiowa. Oprócz tego dodatkowe gatunki drapieżne, które mają dosyć duży popyt, to znaczy szczupak, sandacz, okoń. No praktycznie wszystkie stałe, no znaczy nizinne gatunki. O.
Teren wyjątkowy, Puszcza Sandomierska także, ale to miejsce działania właśnie lokalnej grupy rybackiej. Ile skupia podmiotów?
Lokalna grupa rybacka w sumie skupia trzynaście gmin z dwóch województw. Ten program operacyjny Rybactwo i Morze zmobilizował samorządy województwa tutaj północy Podkarpacia i Lubelszczyzny do wspólnego działania. Połączyliśmy się w grupę lokalną, lokalną grupę rybacką. Gospodarstw rybackich, takich specjalistycznych, to mamy ponad trzydzieści, takich jak tutaj u pana Tadeusza. A oprócz tego lokalne grupy i ten program umożliwiają też rozwój i współpracę ze stowarzyszeniami wędkarskimi, więc tutaj mamy dwa podokręgi P Z W, czy okręgi P Z W, Tarnobrzeski, Rzeszowski oraz stowarzyszenia wędkarskie tworzone w poszczególnych miejscowościach, tak jak na przykład w gminie Gorzyce mamy trzy, w Motyczu, Gorzycach, Trześni, które te lokalne małe stowarzyszenia zagospodarowują starorzecza, żwirownie i też tam tworzone są łowiska, miejsca wypoczynku, rekreacji oraz to, żeby dbać o tą lokalną przyrodę i o czystość wokół tych zbiorników.
Przede wszystkim turystyka, promocja turystyki.
Turystyki i rekreacji, bo tak jak na przykład gmina Gorzyce czy Stalowa Wola, Tarnobrzeg, mamy tutaj strefy przemysłowe. Ci ludzie oprócz pracy też potrzebują jakiejś rekreacji. Nie każdy ma czas nawet, żeby wyjechać gdzieś dłużej. No takie mamy tempo, tempo życia, więc to stwarza doskonałe warunki do regeneracji i do odpoczynku.
Jakie są plany, marzenia lokalnej grupy rybackiej na kolejne lata?
Przede wszystkim założenia takie, żeby zwiększyć zatrudnienie zarówno w samym rybactwie, jak i wokół tego rybactwa, czyli poprawę bazy na przykład noclegowej, agroturystyki, która tu wspaniale by się wpisywała i będzie wpisywała wokół tych zbiorników wodnych. Tak samo rekreacja na wodzie, czyli jakieś małe przystanie, kajaki, rowery wodne, ale nie tylko. Lepsze zagospodarowanie tych zbiorników, dbanie o czystość, budowa nowych stanowisk, żeby w jakiś sposób, może to brzydko brzmi, ale skanalizować ten ruch na przykład wędkarzy, żeby nie niszczyli tak tej przyrody, tylko w konkretnych stanowiskach się poruszali i wówczas jest wszystko ok, w zgodzie z naturą, nikt nikomu sobie nie wchodzi w drogę. To są takie główne założenia. Następna sprawa jeszcze bardzo ważna, przetwórstwo. Przetwórstwo rybne i to, co kolega mówił, żeby ta ryba była cały rok na naszych stołach, a nie tylko okazjonalnie przy jednych czy drugich świętach, które się, są u nas tradycyjne, gdzie ta ryba się zawsze gdzieś tam na tych stołach pokazuje. No i temu służą różne imprezy promocyjne. Tu kolega organizował Fajne koncerty, festiwale. My w Gorzycach, w gminie Gorzyce, w miejscowości Motycze, przy Starorzeczach Sanu organizujemy Święto Ryby. W przyszłym roku w czerwcu będzie już to po raz szósty. Bardzo dużo jest tam kół gospodyń wiejskich, które prezentują potrawy z ryb właśnie słodkowodnych i tam właśnie można zauważyć ryby na potrawy z ryb już przetworzone te ryby na różne sposoby i często te gospodynie wyciągają stare przepisy gdzieś tam ze swoich domów, od swoich babci i tak dalej. I to jest coś nowego i często kucharze zawodowi z ich pomysłów korzystają.
Warto przyjechać tu nie tylko dla samych przepisów i potraw, ale jest to fajne miejsce wypadowe. Można stąd zwiedzić okolice.
Tak, no mamy tu bardzo dużo atrakcji turystycznych. No w samym Grębowie zespół pałacowo-dworski Dolańskich. W, w Tarnobrzegu Zamek Dzikowski, Sandomierz, no to cała perła tutaj w koronie wszystkich zabytków u nas, Starówka, Zamek Kazimierzowski, Kościół Świętego Jakuba, katedra i tak dalej. Baranów Sandomierski bardzo blisko, także no jest naprawdę co tutaj robić w, w promieniu dosłownie trzydziestu kilometrów.
Ja bardzo panom dziękuję za rozmowę. Proszę państwa, cisza, spokój, a my w tym momencie przenosimy się do niewielkiej miejscowości w województwie lubelskim. Przed nami Maliniec. Jej mieszkańcy zajmują się przede wszystkim hodowlą ryb.
Znajdujemy się w miejscowości Maliniec, gmina Potok Wielki, powiat janowski, województwo lubelskie. Patrząc na ten obszar obok, no grzechem byłoby nie wykorzystywać tych walorów, które tutaj obserwujemy.
Maliniec jest miejscowością właśnie daleko od przemysłu. Tutaj jest środowisko czyste, dlatego właśnie jest bardzo dużo hektarów stawów, są lasy, gdzie można pozyskiwać poza rybami właśnie grzyby, jagody. Także tutaj goście mile przyjeżdżają. Mamy zamiar w jakiś sposób korzystać z, ze środków zewnętrznych. Potrzeby mamy do remontów stawów, remontów grobli. W tym celu jest, są potrzebne chociażby kosiarki związane z tym, żeby można było wykosić groble, żeby można było wykosić na stawach trawy, czy też zakup koparek, spycharek.
Mamy nadzieję, że po podpisaniu umowy, która została podpisana w maju z programu operacyjnego Morze i Ryby, zostaną utrzymane miejsca pracy, te, które są do tej pory. Być może, że zostaną utworzone nowe. Generalnie rzecz biorąc, pokładamy nadzieję, że ta hodowla karpia, bo generalnie tylko, czy w przeważającej mierze hoduje się karpia na tym terenie, będzie utrzymany i ta opłacalność produkcji będzie duża.
Przyjeżdżając do Grębowa warto ze sobą zabrać podbierak, bo jego brak może być przyczyną utraty medalowej ryby. Co więcej, wygodne siedzenie sprawi, że odpoczywając nie będziemy liczyć godzin spędzonych nad wodą. To wszystko w tej odsłonie lata w regionach. Widzimy się o dwunastej czterdzieści. Do zobaczenia.